Witam na moim jachciku. Dzisiaj bardzo ważny dzień. Tablice rejestracyjne i dowodzik już mam w ręku. Na razie tymczasowy, za trzy tygodnie do odebrania, ale mogę już jeździć. Na razie jednak trochę zabawy z plandeką. Na razie przymiarka. Stelaż od środka tak wygląda. Taki sobie właśnie wymyśliłem. Plandekę znalazłem w, jednych, w jednym ze schowków łodzi. Zrobiłem przymiarkę. Nie widać pewnie na filmie, ale naprawdę jest kupę miejsca z tyłu. Na dwa siedzonka i dużo wędek. Będzie łapane. Teraz będę szył bimini. To jest zadanie na kilka następnych dni. Tak wygląda ochrona przed deszczem od zewnątrz. Tak jak mówiłem, na razie taka płachta zarzucona, bo już nie ma tego starego bimini, a ostatnio ciągle pada. Myślę, że jakoś mi się uda to wszystko złożyć do kupy. A teraz zapraszam do szwalni. W szwalni, jak to w szwalni, najważniejsza rzecz to maszyna i materiał. Maszynę mi się udało kupić profesjonalną i to nawet ze stolikiem. Trochę mały się okazuje jak na bimini. Muszę podstawiać różne rzeczy, żeby to jakoś dobrze uszyć, żeby mi się nie zsuwało i nie wałkowało. Bimini rozcięte, poprute, co było za dużo, zostało sprute. To jakieś takie wstawki będę wstawiał. To było tak zagięte na taki łuk jakiś, coś tam, no. Tragedia. Kupę rzeczy, kupę prucia. No ale mam nadzieję, że wszystko się uda. Najważniejsze, że mam taką dużą piwnicę i jest dużo miejsca bez niej. Nie wiem, jakbym sobie poradził. No dobrze, trzeba się brać do pracy. Następny filmik, mam nadzieję, to już będzie uszytym i dobrze uszytym bimini. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania. Do zobaczenia w kolejnym filmie.